Hej, jestem Ola. Wprawdzie do matury mam 2 lata, ale od zawsze marzyła mi się weterynaria. Przychodząc tutaj na dni otwarte do SGGW, zauważyłam, że naprawdę weterynaria jest cudowna. Ta uczelnia pozwoliła mi pomagać w kołach naukowych i pomagać w klinice. Naprawdę nie mogę doczekać się tutaj studiów.
Nasz wydział oferuje bardzo bogaty wybór fakultetów, przez co można wybrać to, co nas interesuje i tego się uczyć. Już podczas studiów można brać udział w wielu projektach naukowych, międzynarodowych zespołach badawczych.
Mamy nieograniczony dostęp do najnowocześniejszego sprzętu i kompleksu laboratoriów, dzięki czemu możemy rozwijać swoje pasje i zainteresowania.
Przez pierwszy rok studiowałem weterynarię na innej uczelni. Przeniosłem się tutaj, do SGGW, ponieważ tutaj kładzie się największy nacisk na kształcenie praktyczne.
I chose Warsaw University of Life Sciences because it is famous worldwide.
Na naszym wydziale mamy bardzo miłą prostudencką kadrę oraz cudowne panie z dziekanatu, które pomogą absolutnie wszystkim.
As an international student, Dean's Office helps us a lot in settling.
Cześć! Ta uczelnia jest przyjazna nie tylko studentom, ale też zwierzętom. Ja z moimi na przykład w ogóle się nie rozstaję.
Studying in International Faculty of Veterinary Medicine opens up opportunities not only within Europe, but all over the world.
To, co niewątpliwie wyróżnia naszą uczelnię, to kampus. Tutaj mamy wszystko, czego będziecie potrzebowali jako przyszli studenci. Mamy pub, miejsce do grillowania oraz, co najważniejsze, akademiki zlokalizowane bardzo blisko budynków, w których mamy zajęcia, co umożliwia wstawanie 10 minut wcześniej i na pewno zdążycie na zajęcia.
Jeśli Twoim marzeniem są studia weterynaryjne i chciałbyś, aby doświadczenia naszych studentów stały się Twoim udziałem, wybierz studia na Wydziale Medycyny Weterynaryjnej Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego. Na wydziale, który został pozytywnie oceniony przez Polską i Europejską Agencję Akredytacyjną, a w 2020 roku ranking Perspektyw wybrał ten kierunek jako najlepszy w Polsce. Nie wahaj się!
Dołącz do nas!